Cały czas trwa rozwój i doposażanie krośnieńskich placówek szkolnych w sprzęt informatyczny. Koronawirus zmienił naszą rzeczywistość. Wiele spotkań, konferencji, w tym nauka, odbywało się przez internet. Jak będzie od września? Nie wiadomo. Strategiczne planowanie wyprzedza ewentualne niespodzianki i dlatego tak ważne jest odpowiednie wyposażenie uczniów i nauczycieli.
Gmina Krosno Odrzańskie w ostatnim czasie złożyła wniosek o dofinansowanie w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa. I w ramach tego dofinansowania szkoły zostały wyposażone o kolejne laptopy. Tych laptopów zamówiliśmy dwadzieścia siedem sztuk. Zostały one rozdane nauczycielom i uczniom no, w, w ramach nauki zdalnej.
Na początku było to dwadzieścia siedem laptopów, ale to nie koniec nowości. Czekamy na kolejne komputery.
Obecnie czekamy na dostawę kolejnych laptopów w ramach drugiej edycji programu Zdalna Szkoła Plus. Tutaj będzie zamówionych, jest zamówionych trzydzieści dwie sztuki laptopów.
Do kogo trafią trzydzieści dwa nowe laptopy z programu Zdalna Szkoła Plus?
Przeprowadziliśmy ankietę w szkołach. Nasz Wydział Oświaty skontaktował się z dyrektorami placówek i to dyrektorzy ocenili, które dzieci są w tej największej potrzebie i które w pierwszej kolejności otrzymają te laptopy.
Na programy Zdalna Szkoła i Zdalna Szkoła Plus Ministerstwo Cyfryzacji przeznaczyło łącznie ponad trzysta sześćdziesiąt siedem milionów złotych.